O Jezu, nic nie widzę.
Kiedy stałem w przedświcie, a Synaj prawdę głosił przez trąby wiatrów, zasmreczyły się chmury igliwiem bure świerki.
bure świerki o górach
I na niebie byłem ja jeden, plotąc pieśni warkocze bukowe. I schodziłem na ziemię za kwestą przez Lackowej. I był Beskid, i były słowa, zanurzone po pępki w cerkwi baniach, rozłożyście złotych, smagających się z wiatrem do krwi. Moje myśli biegały końmi po niebieskich, mokrych połoninach i modliłem się wtedy do Madonny.
gór
A gdy serce kroplami tęsknoty jęło spadać na góry sine, czarodziejskim kwiatem paproci
rozgwieździła się Bukowina.
I był Beskid, i były słowa, zanurzone po pępki w cerkwi baniach, rozłożyście złotych, smagających się z wiatrem do krwi.